No i stało się. Mamy pierwszego komercyjnego robota. Kosztuje dwa tysiące złotych miesięcznie. Posłuchaj, co potrafi. Firma One X z Kalifornii właśnie otwiera przedsprzedaż Neo. To humanoidalny robot stworzony specjalnie do prac domowych. Opróżnia zmywarkę, wynosi śmieci, składa pranie, otwiera drzwi gościom. Wszystko autonomicznie. Jak to działa? Neo ma system Tendon Drive. Mówiąc wprost, to sztuczne ścięgna jak w twoim ciele. Dzięki nim robot porusza się płynnie. Ręce mają dwadzieścia dwa stopnie swobody. To znaczy palce działają niemal jak twoje. Może podnieść ciężkie przedmioty i precyzyjnie manipulować małymi rzeczami. Wyobraź sobie taką sytuację. Wracasz z pracy zmęczony. Neo już wyniósł śmieci, załadował zmywarkę, poskładał pranie. Ty masz czas na rodzinę albo odpoczynek. Robot pracuje kilka godzin. Potem sam podchodzi do ładowarki i się podłącza. A teraz najlepsze. Neo uczy się z czasem. Ma kamery i mikrofony. Widzi, co się dzieje w domu. Rozumie polecenia głosowe. I z każdą aktualizacją oprogramowania potrafi więcej. Dlaczego to takie ważne? Bo to pierwszy robot domowy dostępny dla przeciętnych ludzi do pracy w domu, a nie w fabryce czy laboratorium. Wysyłka startuje w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku w Stanach. Rok później w innych krajach. A teraz, pamiętasz film I, Robot z Willem Smithem? Akcja toczyła się w dwa tysiące trzydziestym piątym, a roboty miał tam prawie każdy. Co to oznacza? Że technologia, która była science fiction, teraz trafia do domów. A teraz szczerze, jakie zadania zleciłbyś robotowi jako pierwsze? Zostaw w komentarzu, co myślisz, a po więcej takich newsów wpadaj do Smartlettera na w w w kropka smartletter kropka p l.